Prace modernizacyjne trwają w Szpitalu Czerniakowskim od 2007 roku. Teraz w całkowicie przebudowanych pomieszczeniach dawnej kuchni szpitalnej otwarto nowy oddział wewnętrzny. Oddział składa się z 9 sal chorych z pomieszczeniami higieniczno-sanitarnymi oraz m.in. z gabinetu zabiegowego, zaplecza socjalnego i pokoi lekarskiego i pielęgniarki oddziałowej. W ten sposób szpitalowi przybyło dodatkowo 18 łóżek wielofunkcyjnych elektrycznych. Dodatkowo wyposażono oddział w aparaty USG, kardiomonitory i wiele innych urządzeń niezbędnych w nowoczesnym szpitalu. To wejście do drugiej, a to do pierwszej linii metra na stacji Świętokrzyska. Na peronie są drzwi, a za nimi ostatnie kosmetyczne prace przy przejściu na drugą linię. Z peronu ruchomymi schodami w dół, potem kilka stopni normalnych i już peron drugiej linii. Świętokrzyska, największa stacja przesiadkowa. Ma dwa piętra. Tymi kosmicznymi schodami wjedziemy na antresolę. Przejdziemy przez nowe szklane bramki i z galerii multimedialnej będzie też przejście do podziemi pierwszej linii. Na razie za tymi drzwiami. Wkrótce otwarcie. Warszawa sprzed blisko 100 lat znalazła schronienie w budynku braci Jabłkowskich. To miniatura Pałacu Saskiego. Miniatury nieistniejących już dziś warszawskich budynków na okres zimowy przeniesiono tu z Parku Sowińskiego. Warszawska Giełda czy Gościnny Dwór, największy niegdyś market stolicy. Jest też drewniany teatr z ogrodu Saskiego i po raz pierwszy kamienica Kazimierza Granzowa. A na koniec Żelazna Brama. W tym roku Galeria Związku Polskich Artystów Fotografików przy Placu Zamkowym jest tylko jednym z miejsc, gdzie można zobaczyć zdjęcia prezentowane w ramach drugiego już festiwalu fotografii Warsaw Photo Days.
Festiwal ma być miejscem przedstawiania rozmaitych form fotografii. Ideą tegorocznej edycji jest szeroko rozumiana identyfikacja. Tematem tej jednej z trzech głównych wystaw festiwalu to miejsca naznaczone. Nie wiemy, dlaczego artysta skierował obiektyw właśnie w te miejsca, ale na pewno warto to zobaczyć. W Rembertowie w sali Biblioteki Publicznej w ramach Zaduszek na jazzowo zagrał Francesco Bossa Quartet. Zespół z grającym na gitarze Francesco Chiarinim specjalizuje się w unikalnym, akustycznym brzmieniu największych przebojów granych w stylu bossa nova.
Se ti voltassi ad ogni singolo
www.um.warszawa.pl.